Potęga y przez x do piątej jest równa. Żebyśmy mogli wskazać poprawną odpowiedź, no to musimy wiedzieć, jak działa potęgowanie liczby do potęgi ujemnej. Jeżeli podnosimy jakąś dowolną liczbę a do potęgi e, minus n, no to w rezultacie otrzymujemy liczbę odwrotną do a, czyli jeden przez a, podniesioną do potęgi n. Może zobaczmy, jak to działa na jakichś prostych przykładach. Na przykład, gdy podnosimy liczbę dwa do potęgi minus trzeciej, no to jak postępujemy? Najpierw ten minus odwraca nam dwójkę, czyli zamiast dwójki mamy jedną drugą i tą jedną drugą podnosimy do potęgi trzeciej. Moglibyśmy to dalej policzyć, że to jest równe jeden do potęgi trzeciej, czyli jeden, podzielić na dwa do potęgi trzeciej, czyli osiem. Czyli dwa do minus trzeciej jest równe jednej ósmej. Podobnie w przypadku, gdy mamy ułamek podnoszony do potęgi ujemnej, na przykład dwie trzecie podnieśmy do potęgi minus czwartej. No to co robimy najpierw? Pozbywamy się tego minusa. Minus odwraca nam ułamek, który potęgujemy, czyli zamiast dwóch trzecich piszemy trzy drugie. No i te trzy drugie podnosimy już do potęgi czwartej, bo minus zużyliśmy na odwrócenie tego ułamka. No i teraz gdybyśmy chcieli to policzyć, no to liczymy trzy do czwartej osiemdziesiąt jeden, podzielić na dwa do czwartej, czyli szesnaście. W naszym przypadku mamy w nawiasie ułamek na literkach, czyli zamiast liczb mamy y i x. No i po krótkim zastanowieniu możemy zauważyć, że prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź B. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zapiszemy sobie to wyrażenie z punktu B, czyli x przez y do potęgi minus piątej, no to postąpimy tak samo jak w przykładzie powyżej, gdzie mieliśmy liczby zamiast literek, czyli najpierw minus zużywamy na odwrócenie ułamka, czyli zamiast x, x przez y otrzymamy ułamek y przez x i ten ułamek już będzie podniesiony do potęgi nie minus pięć, tylko po prostu pięć. Gdybyśmy chcieli to dalej liczyć, no to moglibyśmy zapisać, że to jest inaczej y do piątej podzielić na x do piątej. Tak czy inaczej widać, że liczba z punktu B jest równa potędze y przez x do potęgi piątej.